Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada 249. Jak nałożyć formatowanie warunkowe w tabeli przestawnej? Jest to bardzo proste, bo wystarczy w karcie narzędzia główne rozwinąć sobie formatowanie warunkowe. Możesz wybrać dowolną z gotowych reguł lub stworzyć własną. Załóżmy pierwsze 10% na zielono. Predefiniowany styl mi wystarczy. I zatwierdzam sobie OK. I zaznaczyła się pojedyncza komórka, ponieważ tylko ta komórka była wcześniej zaznaczona. Ale Excel mi podpowiada, mam tu listę rozwijaną, że mogę zastosować regułę formatowania do innych obszarów. Mogę sobie wybrać wszystkie komórki pokazujące wartość suma ze sprzedaży. Tu akurat to mi nie odpowiada, ponieważ mam sumy końcowe i one właśnie się zaznaczają. Ale mam jeszcze trzecią opcję, wszystkie tutaj komórki pokazujące wartość suma z sprzedaży dla województwo i sprzedawca, czyli po polach mogę ustawić to po polach. Więc jeszcze raz nałożymy sobie tym razem ostatnie 10% na czerwono, OK, tu mogę rozwinąć i zaznaczyć. I też oczywiście możesz formułami tutaj zarządzać. Możesz sobie zmienić zaznaczenie. Jeśli chcesz na przykład wyciągnąć tylko trzy pierwsze kolumny, to możesz oczywiście sobie zaznaczyć konkretne komórki, że chodzi o trzy pierwsze kolumny i zatwierdzić OK. Teraz później po tym wszystkim zatwierdzeniu pozostałe zakresy już nie będą malowane, ponieważ nałożyłeś dotyczy tylko tego konkretnie zakresu w tabeli przestawnej. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.